No i hej, dzień kolejny w Nesebarze. Słuchajcie, idziemy tam na Stare Miasto.
Dzień dobry.
Agnieszka macha, krzyczy dzień dobry, a tutaj macie hotele. Więc jeżeli zapłacicie maks cenę, to będziecie mieć z widokiem na morze. <laughs> A po wyjściu z hotelu macie właśnie fajne serwisy plażowe z leżaczkami, nie? O, a my idziemy tam, o tam. No i słuchajcie, przeszliśmy na razie plażą, także jak co, to macie gotową trasę. <laughs> Gdybyście byli kamperem, ewentualnie czymś, co się śpi w samochodzie, no to tam, jak będę pamiętał, to podlinkuję pozycję GPS tego parkingu. No i tak, najpierw z niego plażą, teraz tu przechodzimy na deptaczek.
No.
Prawda?
Prawda? <laughs>
A Agnieszka idzie z dominikańskim larimarem, słuchajcie, oprawionym w srebro i mówi, że to jest jej ulubiony kamień. Tak bardzo chce dziewczyna lecieć na Dominikanę. Jedyne miejsce, gdzie wydobywa się larimar od lat 70.
Nieprawda.
ubiegłego wieku, także niedawno. Kamień półszlachetny. Polecam. I każdy kamień jest inny, bo to jest handmade, tak, każda oprawa srebrna, czy sobie złotą zażyczycie.
Tak, każdy odcień błękitu jest.
Robi pracownia, tak. A mewa się zgadza. Cieszy się, prawda? No.
Jaka dumna stoi. <laughs>
<laughs> Także od tej pory moda jest na larimar, słuchajcie.
Tak.
No.
Trzeba po prostu lecieć na Dominikanę.
Trzeba na Dominikanę, ewentualnie obejrzeć ten taki nasz na TajoActing wywiad z takim Tomkiem, który tam mieszka na Dominikanie. To też może wam przysłać. No i tak.
Ale nie oszlifowane, tamte są troszkę inne.
No to jaki będziecie chcieli, droższy, tańszy. A my jeszcze tutaj deptaczkiem do góry i tam. A tak nawiasem mówiąc, to ten larimar był uważany przez pierwotnych ludzi, pierwotnych mieszkańców <clears throat> dzisiejszej Dominikany i Haiti za, bo to jedna wyspa, za kamień święty, za kamień bogów. Na skutek wybuchu wulkanów lawa spotkała się z morzem. <clears throat> Stąd jego niebieski kolor. No i wierzyli, że wierzyli. <laughs> Nie wierzyli, tylko po prostu był dla nich droższy od złota. Wyobraźcie sobie, co po Kolumbowa Pokolumbowa Europa, <laughs> jak do takich rzeczy się zabrała, tak? No właśnie. Wyrugowali Tanainów, ale być może, słuchajcie, mieli oni rację. I posiadanie Larimaru, no, sprawi jakąś, może odmieni wasze życie. Także tak. A my idziemy dalej. A tutaj macie parking, jakbyście przyjechali tu samochodem. To jest pierwszy parking, drugi już jest tam na wyspie i jeszcze jest trzeci. Ale sprawdzałem, wszystkie ceny są takie same. Swobodni Miesta 54. No i macie.
Od jednego do jednej godziny
Od jednej godziny do 6, 2 lewa.
za godzinę, za zaczętą.
Zapoczynać czas, czyli na rozpoczęta godzina to będzie, dokładnie. Wiecie co, jak rozumiecie trochę po rosyjsku, no,
O, tu jest sport.
ja kiedyś mówiłem dobrze po rosyjsku, a teraz dużo zapomniałem.
Nesebar. To jednak Nesebar.
A tutaj jest port, tak, taka marina. No, ale jak znacie cyrylicę, to normalnie po rosyjsku prędzej się zrozumie nawet niż po polsku, nie? No. No i widok bardzo, bardzo ładny.
No i przejdziemy koło tego młyna. Może coś tam pisze.
Zaczynamy wędrówkę od młyna. Młyn!
Patrz, może coś tu pisze.
Zabytkowy.
Muzeum tu się znajduje. Jakieś muzeum.
No ale idziemy dalej, już nie będziemy tu chodzić.
No. No nie, bo to tylko tam jakieś muzeum jest, nie wiem.
Tu jest cena, dorośli i dzieci. Dieca i wzrastnij. He, wzrastnij.
Jesteśmy na miejscu.
Tak, tutaj zaczyna się stare miasto Nesebyr. Czy Nesebar, obie nazwy podobno są ok. No i już dalej wjazd jest zabroniony, ale tam na ten inny parking można jechać. Tabliczka z nazwą ulicy, ulica Mesambria, bo tak brzmiała dawna, dawna nazwa tutaj właśnie tej osady. Mesambria. A to jest cerkiew, słuchajcie, Szczepana Świętego. Ale no wiecie, nie Bentyna, tylko po prostu Szczepana Świętego.
Това е църква, музей.
Muzej Świętego Szczepana.
Да. Да, конечно.
No
С росписи, да.
to może когда будем вернуться.
Поляци любят музейни обекти.
No da, da.
Как хочете, как chcesz.
Gdzie tam nad morze? Teraz?
No rzeczywiście, mury wyglądają na bardzo stare, odrestaurowane, ale bardzo stare. Idziemy teraz prosto, bo idziemy w stronę Świętej Zofii.
Stój, stój. Stój.
Ale powiem szczerze, że ten typ architektury tutaj podoba mi się. To znaczy jest taki, no właśnie, taki jak mi się podoba. Taki wczesnośredniowieczny, nie? A w kontraście z niebieskim niebem i morzem, no, robi wrażenie.
To jest ładne.
Figa, słuchajcie, piękne uliczki.
Nie wiesz, nie doczytałeś.
Nie wiem, jakaś kaplica pewnie, ale nie wiem, póki co. Ale się dowiem. No, dzieci mają próbę jakąś.
O, tańczą!
Jakieś dzieci mają tutaj próbę, widać. Taki mini amfiteatr. No i troszeczkę migawek z tego Nesebara. Stara dzielnica. Nawet akcenty greckie, słuchajcie. O, i oko proroka. Tu dosłownie to już chyba Grecy mieszkają. I tworzą tą knajpkę. Vega. Fajnie się kontrastuje taka Honda na tle takich antycznych murów, nie? 750. No, ciekawy model.
Планината сини върхове шепна тайно. Дребни гласове, пее вятър старата гора, носи спомен, носи топлина. Бърза струя, бистър планинец, мие камък корен, има кеспене с излола, тича до морето, гдето слънце грее на сърцето.
Гледи, моя мила, в тебе песен се родила. Где ти борсе, па ми пан ще те ти вешна. Где по оки борсе, ще любовта ми там ще те пливеш.
Сред лозата в здрача на зори, мама шепне, гледай, не забравяй ти. Ту небе и тая благодат да си българи.
Се родила, се срещне родила. Ще запее твоя роден знак. Ордено моя мила, тебе пече се родила. И кога сълза се стичала, ще запея твой роден знак. И кога сълза се свиши ще запее твоя роден знак. И кога сълза се свиши ще запее твоя роден знак.
Планината сини върхове шепна тайно. Дребни гласове, пее вятър старата гора, носи спомен, носи топлина. Бърза струя, бистър планинец, мие камък корен, има кеспене с излола, тича до морето, гдето слънце грее на сърцето.
Doszliśmy do chramu Świętej Zofii, Hagia Sofia też mówią, czyli cerkiew pod wezwaniem Świętej Zofii, bardzo stary budynek.
A właściwie to, co z niego zostało, tak? To jest... Oczywiście cały Nesebar jest objęty, praktycznie cały, przynajmniej tak jak czytałem tutaj, opieką UNESCO, opieką, może nie opieką, nadzorem, tak, właściwie opieką. Ale z tym UNESCO to są i dobre, i bardzo złe strony, ale to może opowiem kiedyś indziej, bo to wymaga dłuższego komentarza. Na razie skupmy się tutaj na tych ruinach cerkwi Świętej Zofii. To, co pozostało, to jest zachowane. Nie wolno <laughs> ruszać nic. Zakonserwowane, zabezpieczone. Ten stary Nesebar pełen jest takich cerkiewek malutkich. Tutaj cerkiew Świętej Paraskiewy, więc kolejne miejsce kultu, a tutaj polski akcent u pana Janka, pamiątki z Bułgarii. Czyli jakiś Polak tutaj mieszka i sprzedaje prawdopodobnie. O, pan Janek. I luk na zakupy. Właśnie u pana Janka. <laughs> Jakieś różane mydełka, jakieś wody różane, kremy, no takie rzeczy.
Wody różane, krem do rąk różany, do włosów.
Wszystko bułgarskie. W Nesebarze takie porozrzucane są te cerkwie, a tutaj jest bazylika. Bazylika pod wezwaniem Matki Boskiej Świętej Eleusy. No, tak piszę, to tak czytam. A właściwie to, co z niej zostało. Słuchajcie. No jest zamknięte, tak? Na kłódkę te ruiny. O. No ale można troszeczkę sobie tak nagrać. A tutaj koło niej jest parking. Duży, pusty parking. O, jakby ktoś potrzebował, to tu może się zatrzymać, tak? Ale tam przy wjeździe też jest płatny, także słuchajcie, nie? Ale no wiadomo. Mnie tak naprawdę, jak na wielu różnych podróżach, najbardziej interesują tego typu motocykle, skutery. Tutaj Yamaha, bardzo fajny skuter. Jakbym w końcu się zdecydował gdzieś mieszkać w ciepłym, to słuchajcie, chciałbym mieć tego typu, a wiem, X-Max, no to bym sobie taki na pewno sprawił przy mojej wadze, więc musiałbym mieć co najmniej, <laughs> nie wiem, 400 pojemności, albo 500 najlepiej, ale są takie, także No i jeszcze wziąć pod uwagę góry. A teraz jeszcze parę urywek. Piękne są te domy drewniane na podmurowie, na podmurówce kamiennej, nie?
Tak, ładne, bo bardzo ładne. No i tu jest ta budowa taka ciekawa. Drewno, kamień, drewno, kamień, drewno.
Korzeni, tak, taki kamień, drewno przeplatane. A tutaj pisze korzeni czanti, korzenne sumki, czyli torby, torebki. Wyroby ze skóry, paski są tutaj popularne. Również, słuchajcie, takie futerka. Chcecie kupić, nie wiem, żonie futerko? Proszę bardzo, tutaj wejdziecie.
Ja nie chcę.
I już Agnieszka nie chce futerka, więc ja mam spokój. <laughs>
Idziemy teraz jeszcze trochę zrobić luk na morze.
Idziemy główną tutaj ulicą teraz Nesebaru. Same pamiątki, tak jak mówiłem, dla kanału Miliony Monet. Mieszkańcy zamienili się praktycznie, no, w służących, tak? Sprzedających pamiątki, obsługujących turystów. Ale z trzeciej strony nie ma tu na czym zarobić. Wszystkie firmy upadły. Już dawno. Ale dobra, co tam?
A my jesteśmy zachwyceni tym miejscem. Nam się podoba bardzo.
Tak, jeśli chodzi o Bułgarię, to jest to pierwsze miejsce, w które, no właśnie, jest zachowane fajnie, jest odrestaurowywane i tak dalej, nie?
100% kaszmi. O, tu proszę, jaka ładna budowla stara.
A tutaj kolejna jakaś mała cerkiewka, malutki chram. I koniec. Wyszliśmy z Nesebaru. Tu jeszcze żegna nas taki pomnik. Taka pani jakby, nie wiem, z takim płaszczu na łodzi, trzyma w jednym ręku gołębia, w drugim krzyż.
Ona jest na łodzi. Albo mewę.
<laughs> Agnieszka mówi, że to mewa. Może i mewa. Obejdziemy pomnik dookoła, pamiętnik. A, tu się nawet wchodzi, ale zamknięte. A słuchajcie, tam jest protest. Niosą flagi bułgarskie tutaj w Nesebarze. I właśnie krzyczą tak jakby nie chcemy euro, chcemy mieć, chcemy lewa, coś takiego, nie? Ale spróbuję się dowiedzieć. Idzie ten protest z powrotem. Zaraz spróbuję się dowiedzieć, o co im chodzi, nie? Czyżby Bułgarzy się trochę budzili?
Ja z Polski, a что хочет?
Лева, еврото.
A что хочет? My z Polski.
Мы не хотим евро. Хотим болгарский лев.
A, nie chodź.
Не
A, to tak jak w Polsce.
Да. Хотим только болгарский лев.
A, понимаю.
Евро.
Nie хочет. Ja тоже nie хочу.
Давай, давай, давай вместе.
W Polsce.
Приди сюда.
W Polsce złoty. Tak, Złoty.
Złote lepsze.
Przeciwko. Aha, okej. Spasiba. No to czyli tak jak tutaj, słuchajcie, mówiłem. <laughs> Słyszeliście, wszystko się nagrało. Nie chcą euro ludzie i bardzo dobrze. Cała eurostrefa to jest przegnita po prostu już sprawa i tyle.
Send this video in your country to see people how.
Okej.
Send this video in your country.
Okej. Przed chwilą pani do mnie powiedziała: sell your video to your country. Sprzedaj to wideo do swojego kraju. Sprzedam, to znaczy umieszczę na kanale.
Bo oni już niedługo mają wejść do euro, tak?
Chyba od nowego roku ma wejść euro i stąd takie protesty tutaj widać w Nesebarze. No i dobrze, słuchajcie, w sumie, tak? No. Własna waluta jest elementem tożsamości kraju. No, także tak.
I na tym zakończymy filmik.
Także słuchajcie, <laughs> miliony monet.
<laughs> Pożegnamy się.
Dokładnie, dokładnie. Budżet na kanale YouTube.
Okej.
Z Polski kanał.
Okej.
В планината сини върхове шепнат тайно древни гласове, а детики дъто малцащи манечанат. Пее вятър старата гора, носи спомен, носи топлина, бърза струя, бистър планинец, мия камък, корен има къс венец. Слиза вдола, тича до морето, гдето слънце грее сърцето. О, родино, моя мила, о, ни от тебе песен се родила. При теб по-дълбоки се срещат любовта.